Zapomnij o transformacjach. Zapomnij o limitach mocy, wymuszonych power-upach, boskich formach i treningów w hiperkomorach czasowych. W tym materiale nie będzie logiki, bo logika nie obowiązuje kogoś takiego jak on. Dziś porozmawiamy o postaci, która zniszczyła każdy schemat, każdą zasadę, każdy poziom mocy i zrobiła to bez zmrużenia oka. Dziś poznasz prawdziwe znaczenie słów niepokonany. Poznajcie Saitamę, człowieka, który złamał nie tylko system, ale samą fikcję. Saitama nie jest zwykłą postacią anime. To koncepcja siły absolutnej. Parodia wszystkiego, co kiedykolwiek miało mieć ograniczenia. Jego moce nie mają źródła, nie wynikają z kosmicznych artefaktów, boskich błogosławieństw ani genetyki. On po prostu trenował. I to wystarczyło.
Jego legenda zaczęła się od 100 pompek, 100 przysiadów, 100 brzuszków i 10 kilometrów biegu. Przez 3 lata. To absurd, ale właśnie w tym absurdzie tkwi sens. Bo Saitama nie działa w ramach logiki. On działa ponad nią.
W świecie, gdzie każdy bohater musi się rozwijać, przekraczać granice i upadać, by się podnieść, Saitama po prostu wygrywa. Nie ewoluuje. On już jest końcem drogi. Fizyka nie ma tu znaczenia. Jeśli chciałby, uderzyłby tak mocno, że czas cofnąłby się do przeszłości, zanim zadał cios.
Fabuła? On ją ignoruje. Główne konflikty, dramatyczne momenty, ostatnia nadzieja ludzkości? Saitama się nudzi i kończy walkę jednym ciosem. Bo tak.
Wyobraź sobie Goku grającego z Saitamą w szachy. Goku kalkuluje, planuje, kombinuje super ruchy. A Saitama przewraca stół i mówi: wygrałem. I nie sposób mu zaprzeczyć.
Co z tymi, którzy potrafią przestać być postacią i stać się autorem, przekroczyć ścianę narracji? Featherine Augustus Aurora.
Istota, która pisze rzeczywistość jak książkę. Ona nie walczy, ona przepisuje.
A mimo to Featherine nie mogłaby pokonać Saitamy. Dlaczego? Bo Saitama to nie postać. To nie byt w świecie narracji. To koncept. Satyra na samą ideę siły.
Jego istnienie łamie strukturę konfliktu,
bo on nie ma przeciwnika. On nie może przegrać, bo jego porażka nie istnieje jako możliwość.
Featherine wie, czym jest autor, ale Saitama nie musi pisać historii. On już ją skończył. Bez pisania, bez zmian. Po prostu jednym ciosem.
Wszystkie postacie jak ona funkcjonują w ramach swoich wszechświatów. Mają kontekst, mają zasady, nawet jeśli je tworzą. Ale Saitama? On nie potrzebuje zasad. W mandze One Punch Man Saitama osiąga poziom mocy, który pozwala mu przemieszczać się szybciej niż czas. Dosłownie wraca w przeszłość. Nie przez technologię, nie przez manipulację. Przez czysty siłowy absurd. Jego siła rośnie nieliniowo. Im dłużej trwa walka, tym bardziej przypomina to zabawę z grawitacją. Nie ma punktu kulminacyjnego. Każdy cios to nowy punkt końcowy. Twórcy Saitamy nie stworzyli go po to, by miał równych. Stworzyli go, by nikt nie miał z nim szans.
Saitama to komentarz, to satyra, to ostatni poziom fikcyjnej siły. Jednocześnie w tym wszystkim paradoksalnie jest ludzki. Nudzi się, szuka przeciwnika. To Bóg znudzony własnym istnieniem. I to właśnie czyni go kompletnym.
Nie da się go pokonać, bo nie istnieje fikcyjny system, który byłby w stanie go zatrzymać. Nie Superman, nie Goku, nie Toa, nie Wszechświat. Bo Saitama nie potrzebuje świata, by wygrać. On może zniszczyć całą fikcję i stać się ostatnią kartą każdego scenariusza.